Dwadzieścia cztery godziny męki pańskiej według pism Sługi Bożej Luizy Piccarrety. Modlitwa przed rozważaniem każdej godziny. O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy, łaski, miłości, głębokiego współczucia i zrozumienia Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę piętnastą. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiaruję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i innych, jak gdybym w sposób najbardziej skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby sprawić Ci jeszcze większą radość, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość i wyciągając ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam.
Piętnasta godzina. Od siódmej do ósmej rano. Jezus przed Piłatem. Piłat odsyła go do Heroda. Mój skrępowany Jezu, Twoi wrogowie wraz z kapłanami ukazują Cię Piłatowi. Przybierając pozory pobożności i sumienności, pozostają na zewnątrz atrium, ponieważ mają świętować Paschę. A Ty, miłości moja, widząc głębię ich złej woli, wynagradzasz wszelkie hipokryzje kręgów kościelnych. Ja również wynagradzam razem z Tobą, ale podczas gdy Ty zajmujesz się czynieniem dla ich dobra, oni natychmiast zaczynają Cię oskarżać przed Piłatem, wymiotując całą truciznę, którą mają przeciwko Tobie. Piłat okazuje niezadowolenie z zarzutów, jakimi Cię obrażają, i aby móc słusznie Cię skazać, przywołuje Cię na stronę i sam Cię przesłuchuje oraz zapytuje: czy Ty jesteś królem żydowskim? A Ty, Jezu, mój prawdziwy królu, odpowiadasz: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby tak było, tysiące anielskich legionów stanęłoby w mojej obronie. A Piłat, poruszony słodyczą i dostojeństwem Twoich słów, zaskoczony, mówi do Ciebie: Jak to? Tyś królem? A Ty: Tak jest, jak mówisz. Jestem królem i przyszedłem na świat, aby uczyć prawdy. A Piłat, nie chcąc wiedzieć nic więcej, przekonany o Twojej niewinności, wychodzi na taras i oświadcza: Nie znajduję żadnej winy w tym człowieku. Żydzi są wściekli i oskarżają Cię o wiele innych rzeczy, a Ty milczysz i się nie bronisz. Wynagradzasz słabość sędziów, gdy znajdują się w obliczu despoty. Wynagradzasz ich niesprawiedliwość, jak również modlisz się za niewinnych, ciemiężonych i opuszczonych. Piłat, widząc wściekłość Twoich wrogów oraz chcąc się Ciebie pozbyć, odsyła Cię do Heroda.
Jezus przed Herodem. Mój boski Królu, chcę powtórzyć Twoje modlitwy i zadośćuczynienia oraz towarzyszyć Ci w drodze do Heroda. Widzę, że Twoi rozwścieczeni wrogowie chętnie by Cię pożarli. Prowadzą Cię pośród obelg, kpin i drwin i tak dostarczają Cię przed Heroda, który, nadęty, zadaje Ci wiele pytań. Ty nie odpowiadasz i nawet na niego nie patrzysz. A Herod, zirytowany, ponieważ nie może zaspokoić swojej ciekawości i czując się poniżony Twoim długim milczeniem, oznajmia wszystkim, że jesteś obłąkany i pozbawiony rozumu. I rozkazuje, aby cię jako takiego traktowano. Aby zrobić z siebie pośmiewisko, nakazuje cię ubrać w białą szatę i oddaje cię w ręce żołnierzy, aby mogli się znęcać nad tobą najgorzej jak mogą. Mój niewinny Jezu, nikt nie znajduje w tobie winy. I jedynie Żydzi, ponieważ ich fałszywa religijność nie zasługuje na to, aby światło prawdy mogło rozbłysnąć w ich umysłach. Jezu mój, nieskończona dobroci, jakże wiele kosztuje cię bycie uznanym za obłąkanego. Żołnierze, znęcając się nad tobą, obalają cię na ziemię, kopią, opluwają, wyszydzają ciebie i biją cię kijami. Uderzeń jest tak wiele, iż czujesz, że umierasz. Boleści, obelgi i upokorzenia, które ci zadają, są tak wielkie i tak liczne, że aniołowie płaczą i zakrywają twarz skrzydłami, aby tego nie widzieć. Mój obłąkany Jezu, ja też chcę Cię nazwać obłąkanym, ale obłąkanym z miłości. Twoje miłosne obłąkanie jest tak wielkie, że zamiast się unieść gniewem, modlisz się i dajesz zadośćuczynienie za ambicje królów i przywódców, którzy dążą do królestw poprzez rujnowanie ludzi, za wiele rzezi, których dokonują, za tak wiele krwi, które przelewają dla kaprysu oraz za grzechy popełnione w sądach, na dworach i w wojsku.
Jezu mój, wzruszające jest patrzeć na Ciebie, jak pośród tak wielu zniewag modlisz się i wynagradzasz. Twoje słowa rozbrzmiewają w moim sercu i czynię to, co Ty czynisz. A teraz pozwól, że stanę u Twego boku, podzielę Twój ból i pocieszę Cię swoją miłością. A oddalając Twoich wrogów, wezmę Cię w swoje ramiona, aby Cię wzmocnić i pocałować w czoło. Moja słodka miłości, widzę, że nie chcą zostawić Cię w spokoju, a Herod odsyła Cię do Piłata. Twoja droga do Heroda była bolesna, ale Twój powrót będzie jeszcze bardziej tragiczny, bo widzę, że Żydzi są jeszcze bardziej rozwścieczeni niż wcześniej i za wszelką cenę zdecydowani doprowadzić do Twojej śmierci. Dlatego zanim opuścisz plac Heroda, chcę Cię pocałować i pośród tak wielu cierpień potwierdzić swoją miłość do Ciebie. Dodaj mi sił swoim pocałunkiem i swoim błogosławieństwem, abym mogła podążać za Tobą do Piłata. Teksty uzupełniające zaczerpnięte z dziennika Luizy Piccarrety. Rozważałam godzinę męki, w której mój słodki Jezus znajdował się w pałacu Heroda, przebrany za szaleńca i wyśmiewany. Mój zawsze uwielbiony Jezus, ukazując się, powiedział do mnie: Córko moja, nie tylko wtedy byłem przybrany za szaleńca, wyśmiewany i wyszydzany, ale i teraz stworzenia zadają mi te boleści. A w rzeczywistości jestem nieustannie wyśmiewany przez wszystkie klasy ludzi. Jeśli ktoś się spowiada i nie dotrzymuje swoich postanowień, by mnie nie obrażać, jest to kpina, jaką mi robi. Jeśli kapłan spowiada, głosi kazanie i udziela sakramentów, a jego życie nie odpowiada słowom, które wypowiada, ani godności sakramentów, których udziela, tak wiele kpin mi robi, jak wiele słów wypowiada i jak wiele sakramentów udziela.
Gdy ja w sakramentach przywracam im nowe życie, oni stroją sobie ze mnie żarty, robią kpiny, a profanując je, przygotowują szatę, żeby mnie przebrać za szaleńca. Jeśli przełożeni nakazują poddanym ofiarę, cnotę, modlitwę i bezinteresowność, a sami prowadzą wygodne, rozpustne oraz interesowne życie, są to kpiny, które mi robią. Jeśli przywódcy świeccy i kościelni chcą przestrzegania praw, a sami są pierwszymi gwałcicielami prawa, są to kpiny, które mi robią. Och, ileż kpin mi robią. Jest ich tak wiele, że jestem nimi zmęczony. Zwłaszcza gdy pod przykrywką dobra ukrywają truciznę Och, jakże się ze mnie naśmiewają, jakbym był ich zabawką i rozrywką.
Zła.
Ale moja sprawiedliwość prędzej czy później ich wykpi i ukarze surowo. Ty się módl i wynagradzaj mi te kpiny, które zadają mi ból i sprawiają, że nie daję się poznać jako ten, którym naprawdę jestem. Córko moja, najbardziej upokarzającą częścią mojej męki była właśnie ta, w której byłem przebrany za szaleńca oraz traktowany jak szaleniec. Stałem się pośmiewiskiem Żydów i ich szmatą. Moja nieskończona mądrość nie mogłaby znieść większego upokorzenia. A jednak konieczne było, abym ja, Syn Boży, zniósł tę boleść. Człowiek, grzesząc, staje się szalony. I nie ma większego szaleństwa z króla, którym jest, staje się niewolnikiem i pośmiewiskiem najbardziej podłych namiętności, które go gnębią. Bardziej niż szaleńca, z łatwością go związują i wrzucają w błoto, okrywając tym, co najbardziej nieczyste. Och, jakże wielkim szaleństwem jest grzech. W tym stanie człowiek nigdy by nie mógł być dopuszczony przed najwyższy majestat. Chciałem więc unieść tę tak upokarzającą boleść, aby błagać człowieka, żeby wyszedł z tego stanu szaleństwa i zaofiarowałem swojemu Ojcu Niebieskiemu sam znieść boleść, na jakie zasługiwało ich szaleństwo.
Każdy ból, którego doznałem podczas swojej męki, nie był niczym innym jak echem bólu, na jaki zasługiwały stworzenia. Echo to rozbrzmiewało we mnie i poddawało mnie bólom, drwinom, ośmieszeniu, kpinom i wszelkim męczarniom. Znajdując się w swoim zwyczajowym stanie, śledziłam godziny męki swojego słodkiego Jezusa. Zwłaszcza gdy został przedstawiony Piłatowi, który go zapytał, czym jest jego królestwo. A mój zawsze uwielbiony Jezus powiedział do mnie: Córko moja, po raz pierwszy w swoim ziemskim życiu miałem do czynienia z namiestnikiem poganinem, który mnie zapytał, czym jest moje królestwo. Odpowiedziałem mu, że moje królestwo nie jest z tego świata. Gdyby było z tego świata, tysiące anielskich legionów stanęłoby w mojej obronie. Ale dzięki temu otworzyłem swoje królestwo dla pogan i przekazałem im swoje niebiańskie nauki. Tak iż Piłat mnie zapytał: jak to, tyś królem? A ja natychmiast mu odpowiedziałem: jestem królem i przyszedłem na świat, aby uczyć prawdy. Tym sposobem chciałem się wkraść do jego umysłu i dać się poznać tak, iż Piłat jako porażony zapytał mnie, czym jest prawda? Ale nie zaczekał na moją odpowiedź. Nie miałem satysfakcji bycia zrozumianym. Powiedziałem mu: prawdą jestem ja sam. Wszystko we mnie jest prawdą. Prawdą jest moja cierpliwość pośród tylu zniewag. Prawdą jest moje łagodne spojrzenie pośród tak wielu szyderstw, oszczerstw i pogard. Prawdą jest moje uprzejme i ujmujące zachowanie pośród tak wielu wrogów, których kocham, podczas gdy oni mnie nienawidzą, których chcę objąć i którym chcę dać życie, podczas gdy oni chcą zadać mi śmierć. Prawdą są moje dostojne słowa, pełne niebiańskiej mądrości. Wszystko we mnie jest prawdą.
Prawda to coś więcej niż okazałe słońce. Nawet jeśli chcemy je stłumić, wznosi się jeszcze piękniej i jaśniej, aby zawstydzić wrogów i sprawić, by upadli do jego stóp. Piłat zapytał mnie ze szczerym duchem, dlatego byłem gotów mu odpowiedzieć. Herod natomiast zapytał mnie ze złośliwością i aby zaspokoić swoją ciekawość. Dlatego mu nie odpowiedziałem. Tym więc, którzy chcą poznać rzeczy święte ze szczerością, ja się objawiam. I to jeszcze bardziej, niż sami tego pragną. Ukrywam się zaś przed tymi, którzy chcą je poznać ze złośliwością i aby zaspokoić swoją ciekawość. Gdy chcą się ze mnie naśmiewać, mylę ich i szydzę z nich. A ponieważ moja osoba zawiera w sobie prawdę, to nawet przed Herodem spełnia swoje zadanie. Czynną prawdą było moje milczenie wobec burzliwych pytań Heroda, moje skromne spojrzenie, wygląd mojej osoby pełen słodyczy, godności i doskonałości. Rozmyślałam nad tym, kiedy mój słodki Jezus został przedstawiony Herodowi i powiedziałam sobie, jak to możliwe, że Jezus, który jest tak dobry, nie raczył mu powiedzieć ani słowa, ani nie raczył na niego spojrzeć. Kto wie, czy to przewrotne serce pod wpływem jego spojrzenia nie zostałoby nawrócone? A Jezus, ukazując się, powiedział do mnie: Córko moja, tak wielka była jego przewrotność i negatywne nastawienie, że nie zasługiwał na to, bym na niego spojrzał i przemówił słowo. A gdybym to uczynił, stałbym się bardziej winny, ponieważ każde moje słowo lub spojrzenie to jedna łączność więcej, jaka powstaje między mną a stworzeniem. Każde słowo to większa jedność i większa bliskość. A kiedy dusza czuje się doglądana, łaska zaczyna działać. Jeśli spojrzenie lub słowo było łagodne i życzliwe, dusza mówi: jakże było piękne, przenikliwe, miłe i dźwięczne, jak mam go nie kochać? Jeśli spojrzenie lub słowo było uroczyste i olśniewające światłem, mówi: jaka dostojność, jaka wielkość i jakie przenikliwe światło. Czuję się taka malutka, jakże nędzna jestem. Ileż jest we mnie ciemności wobec tego tak olśniewającego światła.
Gdybym zechciał Ci powiedzieć o mocy, łasce i dobru, jakie przynosi moje słowo lub spojrzenie, ile książek dałbym Ci do napisania. Modlitwa dziękczynna na zakończenie każdej godziny. Mój uwielbiony Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa, i ja przybiegłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści się modlisz. Składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającymi i wymownymi słowami. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim. A ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję, powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i upokorzenie, którego doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak, abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak, aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.
Jesus, Amor meus, crucifixus.